Czemu tak ciężko wzdychasz? Jakieś problemy? Nie. Się upaliłem trochę. Człowiek pomaga dla człowieka, a później kurczę jeszcze dostaje noże w plecy. <laughs> No tak to jest wśród bezdomnych. Jeden drugiemu, jeden drugiego kurwa sprzeda.
Siemanko, siemanko drodzy widzowie. Witam Was po raz drugi 6 grudnia w Mikołajki. Są Mikołajki, więc należy Wam się dodatkowy materiał, a może wrzucę jeszcze i trzeci. Reżyser wypowiada się o Ewelinie. Mówi, że miała syfa, ale go wyleczyła. I jest ciekaw, ile Ewelina jeszcze pożyje. Zapraszam Was serdecznie do odsłuchu całej wypowiedzi reżysera serialu Bezdomni.
Ciekawe, ile Ewelinka pociągnie. No to też mnie ciekawi ty trochę, wiesz. Ile ona wytrzyma tego. Jak już teraz ją ten syf zaatakował, to już, ale się wyleczyła z tego chociaż. Zębatą do siebie zawinie? <laughs> Weź już już za dużo by było. Jeszcze jak teraz jakby ktoś umarł, to ja, ale to już kurwa dużo by było, ty. Masakra. A może tak być, bo no nie wiem, co się dzieje, ale ten rok jakiś kurwa straszny jest, ty. Nie wiem, co tu się widzowie dzieje, o co tu chodzi. Jakiś dziwny ten rok, coś tu nie gra.
Jak można było usłyszeć, Rafał jest niepocieszony obrotem sytuacji. Ale również nie wyklucza, że może tak być, że ktoś w tym roku jeszcze umrze. On zna tych ludzi lepiej od nas, więc wie, co im dolega. Tylko żeby później nie jęczał i nie mówił, że tęskni, że mógł, że widział coś, że mógł zareagować. Tak jak w przypadku Staszka albo innych aktorów. To wszystko, drodzy widzowie, co Wam przygotowałem w tym materiale. Jak zaznaczałem, może uda mi się wrzucić jeszcze jeden materiał dzisiaj. Jak zawsze zapraszam Was serdecznie do komentowania, wyrażania własnych opinii w komentarzach. No i odnoście się do siebie z szacunkiem w komentarzach, nie wyzywajcie się. No co, no to pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Piąteczka, yo!